Poczuć swoje serce, aby poczuć, że ono naprawdę istnieje, aby poczuć, że właśnie w tym miejscu, tam gdzie w naszym ciele znajduje się serce, następuje rezonans w momencie naszych dobrych, ciepłych emocji. Tylko dobre emocje rezonują w tamtej okolicy. Wszelkie inne dają o sobie znać w innych częściach ciała. Serce jest portalem do miłości. Usiądź wygodnie. Najlepiej w takim miejscu, w którym czujesz się bezpiecznie i które bardzo lubisz. Lepiej, jeśli jest to wewnątrz, w mieszkaniu czy w innym pomieszczeniu. Ale jeśli jest miejsce na zewnątrz, w którym czujesz się bardzo dobrze, to oczywiście skorzystaj z tego miejsca. Ważne, żebyś miała, żebyś miał chwilę spokoju, żeby nikt ci w tym momencie nie przerywał, żebyś mógł być, żebyś mogła być tylko sama ze sobą i ze swoim sercem. Zamknij oczy. Rozluźnij się. Poczuj, że twoje ciało jest cięższe, ale swobodne, rozluźnione. Nie musisz rozluźniać poszczególnych części ciała, ale dobrze byłoby, gdybyś czuła, gdybyś czuł, że jesteś w miarę zrelaksowany. W miarę. Bo wraz z moimi słowami ten relaks będzie coraz większy. Weź normalny oddech. Wdech, wydech. Normalnie, tak jak zwykle oddychasz. Może nieco głębiej. I jeszcze jeden normalny oddech.
A teraz zacznij oddychać w rytmie, który jest dobry i właściwy dla naszego serca, który powoduje jego synchronię, który powoduje jego połączenie z umysłem, z naszym umysłem, a być może również z portalem do miłości, z otwartym, z otwarciem kanału do miłości. To jest spokojny oddech na sześć, to znaczy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, wdech. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, wydech. Zrób we własnym tempie sześć takich oddechów. Trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I sam, sama. A teraz myślę, że jesteś jeszcze bardziej spokojna, bardziej zrelaksowana. Połóż rękę na sercu. Tu, gdzie ono się znajduje. Tak, aby najbardziej można było je wyczuć. Możesz już w tym momencie poczuć, jak bije, ale niekoniecznie. Pomyśl sobie teraz o jakiejś osobie z twojego życia. Osobie, która, która cię wzrusza, czy wzruszała, która była ci bliska, czy która jest ci bliska. Przypomnij sobie taką chwilę z tą osobą. Chwilę, która wiesz, że, że była ciepła, że była pełna dobrych emocji, że była tam czułość, może współczucie, może wdzięczność, może miłość. W każdym razie któreś z tych dobrych, ciepłych uczuć. Najlepiej, żeby były to osoby, z którymi nie mamy relacji erotycznych. O, zachęcam do tego, aby to były osoby z kręgu rodziny, przyjaciół i innych bliskich ludzi.
Pomyśl sobie. Pomyśl sobie o takiej dobrej osobie, o takiej dobrej sytuacji, o takim dobrym spotkaniu, o tym, co, co wtedy czułeś. Czy w tym momencie czujesz to samo? Czy w tym momencie czujesz te, te dobre uczucia, które towarzyszyły ci właśnie w tamtych minutach? Gdzie to czujesz? Trzymasz rękę na sercu? Czy czujesz, że to jest właśnie tam? Czy czujesz, że właśnie tam, w tamtym miejscu, no jest takie dziwne trochę, ale dobre, ciepłe uczucie. Czy czujesz, jak rozlewa ci się to ciepło po tej okolicy? To serce. To serce odpowiada na tamtą sytuację, to serce odpowiada na to, co wtedy czułeś, na to, jak patrzyłeś na tę osobę, na to, jak postrzegałeś całą sytuację. Pomyśl sobie o kimś, kogo już nie ma, kogo nie ma albo w twoim życiu, albo w ogóle nie ma go już w naszym świecie. Przypomnij go sobie. Przypomnij go sobie w takich znowu dobrych chwilach. Przypomnij sobie na przykład piękny uśmiech tej osoby, albo dobre spojrzenie, albo jakieś rzeczy dobre, które robiła dla ciebie czy dla innych osób. I znowu, gdzie to czujesz? W jakim miejscu to czujesz? Czy czujesz ciepło w okolicy serca? Czy czujesz, jak rozlewa się to gdzieś dookoła? Tam jest twoje serce. To właśnie twoje serce jest tym kanałem miłości. To ono odczuwa te wszystkie dobre emocje. To ono sprawia, że te dobre emocje mogą gościć częściej w naszym życiu. Ilekroć chcesz, aby to serce przemawiało do ciebie, abyś mogła mu zadać pytanie, mógł mu zadać pytanie i posłuchać. Usiądź spokojnie. Weź kilka oddechów w rytmie na sześć. Zadaj pytanie i słuchaj. Słuchaj odpowiedzi. Słuchaj odpowiedzi i czuj, co dzieje się wtedy, no właśnie w tej okolicy serca. Tu, gdzie teraz trzymasz rękę i gdzie przed chwilą prawdopodobnie rozlewały się ciepłe uczucia.
Na końcu chcę zostawić Cię z czymś, co może spowodować, że jeszcze łatwiej będzie otworzyć Ci się na miłość, na te dobre energie, które płyną do nas ze źródła. Często jest tak, że nasze doświadczenia z dzieciństwa, doświadczenia nie najlepsze, powodują, że gdzieś tam ten kanał się zablokował. Często również jest tak, że już nie jesteśmy dziećmi, a nasi najbliżsi, rodzice powodują, że zamykamy ten kanał, żeby nie bolało, żeby nie cierpieć. Teraz go otwieramy i nawet jeśli będzie bolało, to otwarte serce i energia miłości, która płynie ze źródła, powoduje, że ten ból jest piękniejszy, że ten ból jest lżejszy, że ten ból jest łatw-, łatwiejszy do zniesienia. I właśnie po to, żeby łatwiej nam było kochać prawdziwie, żeby łatwiej nam było otworzyć się na, na miłość, na energię miłości płynącą ze źródła, zrób sobie jeszcze jedną wizualizację. Wyobraź sobie swoją mamę. Mamę taką małą, mamę taką, jak była dzieckiem. Znasz to może z fotografii, że widziałaś, czy widziałeś fotografię swojej małej mamy, jak wyglądała. Pomyśl o niej. Pomyśl o takiej małej dziewczynce. Takiej małej, pewnie trochę zagubionej, jak każda mała dziewczynka. Pewnie trochę niepewnej tego wszystkiego, co jest wokół niej. Bo kiedy już jesteśmy dziećmi, zazwyczaj świat no, zapracował na to, abyśmy nie zawsze czuli się tacy pewni siebie, tacy w pełni na miejscu. Czasami są takie momenty i były takie momenty, że właśnie byliśmy takimi małymi, kochanymi, ale no, nieco bezbronnymi dziećmi. Wyobraź sobie twoją mamę, taką właśnie. Ona też była taka, ona też miała takie momenty. Widzisz ją? No to teraz znowu połóż rękę na sercu. Tam prawdopodobnie dzieją się dobre rzeczy już w tym momencie. Ale włóż tę małą mamę do swojego serca. Wyobraź sobie, jak, jak ona jest tam, taka mała, taka dziewczyneczka. Włóż ją tam i niech będzie.
A teraz wyobraź sobie swojego tatę. Też właśnie takiego, jak, jak był mały. Jak wyglądał wtedy. Pewno masz takie zdjęcie. Pewno je widziałeś. On też nie zawsze był pewny siebie. On też miał momenty, w którym bardzo potrzebował być kochany, bardzo potrzebował miłości, bardzo potrzebował wsparcia i, i, i niekoniecznie je dostawał. Mały chłopczyk, malutki, potrzebujący miłości chłopczyk. Wyobraź go sobie. Popatrz na niego. Na pewno cię wzrusza. Czujesz to w swoim sercu? I teraz włóż tatę, włóż swojego ojca do serca. Tam, gdzie jest twoja mama. Nieważne, czy są razem, czy nie są razem, czy byli razem, czy nie, czy żyją, czy nie. Włóż tatę do serca. A teraz przypomnij sobie siebie, taką malutką. Czy przypomnij sobie siebie takiego malutkiego. Malutką dziewczynkę, ciekawą świata, ale potrzebującą miłości, potrzebującą wsparcia. I nie zawsze ją ma. Nie zawsze dostajemy to wsparcie. I tę małą dziewczynkę albo tego małego chłopczyka włóż również do serca. I noś w tym sercu. Noś w tym sercu te, te niewinne, małe, dobre istoty, które w tamtym momencie miały przed sobą cały świat. I potem różnie w tym świecie było, ale niech będą w twoim sercu z tą całą szczerością, z tą całą gotowością, z tą całą chęcią do przeżywania życia. Trzymaj je w sercu, kochaj je, bądź z nimi. Może być tak, że nie znasz swojego taty, czy nie znasz swojej mamy. Wyobraź sobie te dzieci. Wyobraź sobie te małe dzieci. Może los był dla nich mniej jeszcze łaskawy niż dla innych ludzi. I może dlatego tak się złożyło, że, że ich nie znasz, że jego nie znasz, czy jej nie znasz. Nieważne, jacy byli twoi rodzice, jacy są twoi rodzice. Pamiętaj o tym, że zawsze kiedyś byli dobrymi, kochanymi, pełnymi nadziei dziećmi. I świat w różny sposób sprawił, że niekoniecznie postępowali tak, jak chcieliby postępować, czy jak ty byś chciał, żeby postępowali. Trzymaj w swoim sercu wizerunek tych przecież bliskich ci ludzi, za sprawą których jesteś na tym świecie.
I znowu weź normalny oddech, tak jak oddychasz zwyczajnie. I jeszcze jeden. Posiedź chwilę spokojniej. W momencie, w którym będziesz chciał otworzyć oczy, będziesz chciała otworzyć oczy, otwórz je. Wiesz już teraz, gdzie jest twoje serce i wiesz, że na pewno czuje dobre emocje, że na pewno czuje wszystko to, co piękne i co pochodzi ze źródła. Przypominaj sobie często o tym, że ono jest i korzystaj z jego potęgi, korzystaj z jego siły.